Serwus moi drodzy, witam Was dziś bardzo serdecznie i tak jak w poprzednim odcinku obiecałem Wam, że dziś podsumuję kolejne produkty, które miałem przyjemność mieć na swojej głowie. Tak też czynię z właśnie swojego mieszkania, a nie z jazdy na zewnątrz, bo tak jak poprzednio chcę po prostu mocno skupić się na tym, co mam opowiedzieć, a nie na tym, co dzieje się wkoło, żeby nic nie mogło mnie rozproszyć. A dziś, jako drugie podsumowanie, nic innego jak kaski firmy H J C. E, kaski, które mieliśmy też na głowie, tak samo jak okulary, przez cały sezon. Jeździły z nami w bardzo różnych warunkach. E, mogliśmy je przetestować w skrajnych sytuacjach. No i jedno muszę podkreślić, nie zaliczyłem gleby na, w tym kasku, nie walnąłem łbem, więc nie <laughs> jestem w stanie w stu procentach Wam powiedzieć, czy chroni on rzeczywiście na pewno głowę, ale głęboko wierzę, że tak. E, zwłaszcza z elementami, które te kaski posiadają, ale o tym już za moment. Rozpoczynając, od razu chcę osobom, które nie mają ochoty oglądać całego odcinka, opowiedzieć, czy warto kupić kask firmy H J C. Odpowiadam zdecydowanie tak. Zarówno kask Atara, jak i kask Bellus uważam za mega sztosy. E, natomiast jeżeli chcesz poznać pełną argumentację, dlaczego tak uważam, zostań proszę ze mną i pooglądaj do końca. Więc lecimy z tym odcinkiem. Większość z nas zna firmy typu Bellus, znamy kaski osoby z M T B, Six Six One, znamy lasery i tak dalej. Jest tych marek naprawdę sporo. Kaski H J C gdzieś się przewijają, ale nie jest to firma topowa jeszcze w świadomości kolarskiej, a bardzo błędnie. Dlaczego? Firma H J C powstała w, jeszcze w latach siedemdziesiątych w Korei Południowej i od początku jest to firma zajmująca się tylko i wyłącznie kaskami. Jeżeli <laughs> wśród Was są osoby, które lubią MotoGP, a nie ukrywam, ja za młodu uwielbiałem motocykle, oglądałem mnóstwo wyścigów MotoGP i zawsze na kaskach widziałem wśród zawodników właśnie tę markę. Więc nie jest to marka, która weszła w ochronę głowy kilka sezonów temu, kilka lat temu. Jest to firma ugruntowana właśnie w chronieniu tego, co mamy na szyi. Co wyróżnia markę H J C spośród innych firm jest, e, tworzących kaski, jest to, że ma swoje własne laboratorium i ma swój własny tunel aerodynamiczny, co w, w późniejszym opowiadaniu, e, wykażę Wam, że naprawdę jest bezcenne i ma ogromny wpływ na to, e, jak ten kask zachowuje się na naszych głowach, e, w bardzo specyficznych warunkach. W kaskach H J C jeżdżą również zawodnicy w propeletonie. No, już mamy teamy A G, e, A G dwa R czy Izrael, e, które jeżdżą właśnie w kaskach tej marki, więc cały czas na bieżąco informacje o tym, co jest dobre, co jest złe, e, z najwyższej półki trafiają do marki i dzięki temu my potem, e, szare, e, zwykłe zawodniki i rekreacyjni rajderzy możemy czerpać i jeździć w produktach, które rzeczywiście są top, e, topowej jakości. Dzięki naszemu partnerowi, firmie ProBikes, e, która, mm, użyczyła mi do jazdy w tym sezonie dwóch kasków, dwóch skrajnych kasków. Miałem możliwość porównania jakości kasków z tej półki najwyższej i z półki wejściowej. Może zacznę od tego teoretycznie gorszego, słabszego modelu, ale powiem tylko teoretycznie, od modelu Atara. Jest to kask, e, wejściowy, najniższa, najniższy teoretycznie model, ale już nawet sam wygląd tego kasku przypomina i pokazuje, z jakich innych kasków firmy H J C, stajni H J C czerpie Atara. No i ja uważam, że on jest nie bardzo, bardzo podobny do Ibexa dwa zero, e, natomiast też aerodynamika, e, zwłaszcza w tym, e, wyglądzie od boku, no widać, że też czerpie z Furiona, mm, kasku bardzo mocno aerodynamicznego, a znowu Ibex, kasku teoretycznie mocniej wentylowanego. Mówię tylko teoretycznie. Atara no zdecydowanie wygląda na mocno sportowy kask. Mm, a już z okularów Shikona, z recenzji, dobrze wiecie, że ja lubię ten taki styl mocno sportowy, a nie casualowy. Nie ukrywam, kask, e, Atara bardzo mi się podoba. W moim przypadku, e, jest jeden pewien problem, to znaczy ja mam krzywy łeb. Mm, moja głowa nie jest zbudowana proporcjonalnie. E, jedną półkulę mam troszeczkę bardziej jakby uniesioną, druga jest trochę wklęśnięta. E, pewnie spadłem w dzieciństwie na głowę z łóżka. No wiecie, jak jest. I od zawsze miałem problemy z tym, że kaski bardzo mocno ruszają się na mojej głowie, e, nie mogą się ułożyć i mm, spędzam sporo czasu na wstępnym ustawianiu pasków, wkładek w kasku, po to, żeby on się rzeczywiście dobrze, bezpiecznie układał na mojej głowie.
Bo pamiętajcie, to, że macie kask, to jest jedno, ale to, jak on jest ułożony na Waszej głowie, to jest drugie. Jak są ściągnięte Wasze paski, to jest kolejny temat, o którym, jeżeli będziecie mieli ochotę, możemy Wam opowiedzieć w innym odcinku. W momencie, kiedy założyłem po raz pierwszy kask Atara na moją głowę mm, i zacząłem go ściągać na potylicy, mm, od razu poczułem, że ten kask naprawdę bardzo dobrze układa mi się na mojej głowie, co jest dosyć wyjątkowe. Oczywiście musiałem gdzieś tam lekko poprawić sobie gąbki, ułożyć je tak dla siebie, żeby rzeczywiście ten kask leżał idealnie, e, ściągnąć odpowiednio paski na szyi, ale sama regulacja powoduje, że te ściągnięcia mm, i samo ustawienie na potylicy trzyma kask naprawdę bardzo solidnie. Przeważnie jeżdżę w czapeczce, bardzo rzadko jeżdżę bez nakrycia głowy dodatkowego ze względu na swoją potliwość i dwa, ze względu na zatoki, które, z którymi mam problem od bardzo, bardzo dawna i po prostu łapię często zapalenie zatok, więc muszę je chronić. Więc jeżdżąc w czapeczce, ten kask dodatkowo łapie fajny grip, fajną przyczepność z czapeczką. Te wkładki są, kiedy jeździmy bez czapki, bardzo, znaczy w ogóle niewyczuwalne, natomiast w czapeczce one rzeczywiście zaczynają lekko tę czapeczkę chwytać i kask leży bardzo wygodnie i przede wszystkim nie obraca się w czasie jazdy. W poprzednich kaskach, w których jeździłem, <laughs> często potem jak sobie robiłem zdjęcie, kask był, wiecie, na typowego e, niedzielnego kierowcę, ridera i tak dalej. Śmieszne. E, nie przeszkadzało mi to wizualnie, ale z drugiej strony w głowie mam e, cały czas e, świadomość, że tak naprawdę w przypadku gleby i uderzenia częścią, gdzie kask jest uniesiony, moja głowa nie jest do końca chroniona. No ale no przecież po to, po to nosimy kaski, żeby właśnie być bezpiecznym i ewentualnie w momencie wypadku nasza głowa, nasz mózg był ochroniony na tyle, na ile jest to możliwe. Katalogowo ten kask waży dwieście dziesięć gram, więc zdecydowanie jest naprawdę bardzo lekki. W praktyce po zważeniu u mnie waży on dwieście dwadzieścia cztery gramy. No plus minus rzeczywiście te kilka procent jest, ale dalej, kask jest w ogóle niewyczuwalny na głowie, ale waga dla mnie nie jest najważniejsza. Najważniejsza jest wentylacja. Jestem osobą, która ma naprawdę powiększoną potliwość i w przypadku, kiedy jest gorąco, a ja jeszcze dodatkowo mam założoną czapeczkę, żeby po prostu widzieć i pot mi nie spływał do oczu, w których mam soczewki. I w tym wypadku wentylacja jest kluczowa. Atara ma czternaście otworów wentylacyjnych, które działają kapitalnie. No i właśnie ten element, który jest w H J C niezwykle ważny. Laboratorium plus tunel aerodynamiczny. To jest rzecz, na którą, którą w, bardzo mocno H J C podkreśla. E, godziny spędzone na testowaniu wentylacji, przepływu powietrza, tak żeby jednocześnie ten przepływ był, e, aerodynamiczny, to znaczy nie tylko żeby powietrze wpadało, ale żeby odpowiednio opływało, e, głowę w kasku, powoduje, że w temperaturze trzydzieści pięć stopni w Chorwacji, e, nie miałem żadnych problemów z tym, żeby moja głowa jakoś parowała, żeby było w niej za gorąco, co zdarzało się w przypadku mojego poprzedniego kasku. E, I często miałem zagotowany łeb. W H J C owszem, był ten kask mocno spocony, ale nie było a to aż tak mocne przelanie i wiecie, jak wulkan, nie? Że głowa wybucha od temperatury. Nie miałem tego uczucia, ale to idzie też w drugą stronę. W przypadku, kiedy jest zimno, kiedy jeździmy w dni chłodniejsze, ta wentylacja <laughs> dalej działa jak działa. Jest ona naprawdę mocna, więc w, w przypadku kasku Atara, w momencie, kiedy zakładałem zimową czapkę, no fajnie by było jeszcze mieć jakąś nakładkę na przykład, jak w niektórych modelach na przykład lasera, móc założyć tak, żeby ten kask miał troszeczkę słabszą wentylację i właśnie, żeby nasza głowa nie dostawała aż takiej redukcji temperatury. Jaki jest minus kasku Atara? Brakuje mi tylko i wyłącznie systemu Self-Fit, który jest dostępny w modelach wyższych. Regulacja potylicy jest wygodna, jest szybka, nie sprawia jakichś dużych problemów, ale system Self-Fit, który możemy używać w kaskach z wyższej półki firmy H J C, jest naprawdę bardzo wygodny, świetnie układa kask na głowie, więc to jest element, którego mi brakuje, ale z drugiej strony cena tego kasku dzięki temu jest odpowiednio niższa, więc coś za coś. Poza tym osobiście nie znalazłem e, minusów w tym kasku. Jest to mój wybór numer jeden. Bardzo lubię jeździć z tym kaskiem, czuję się w nim bardzo komfortowo i bezpiecznie, więc jest sztos. W tym momencie chcę bardzo podziękować partnerowi naszego kanału, ale też tego odcinka, dzięki któremu mogliśmy testować i jeździć w kaskach firmy H J C, a mianowicie firmie ProBikes, na którego stronie, do którego odnośnik oczywiście znajdziecie na dole, znajdziecie mnóstwo modeli firmy H J C i nie tylko. No bo firma ProBikes jest dystrybutorem nie tylko kasków H J C, ale również firmy Wahoo, Factor, Ceramic Speed, czy właśnie wcześniej recenzowany przeze mnie Scicon. Jest tych marek naprawdę sporo w ich sklepie, więc wbijajcie, sprawdzajcie. Ja bardzo dziękuję chłopakom z ProBikes za tę możliwość, a i lecimy dalej z odcinkiem. Podstawowy model, e, który kosztuje trochę ponad czterysta złotych, A jest naprawdę moim wyborem numer jeden. No ale mam drugi kask firmy H J C, który też miałem okazję testować trochę krócej, bo mniej więcej od maja. Jest to kask Bellus. Tegoroczny debiutant, kask, który się pojawił w ofercie właśnie w okolicach czerwca-maja. Kask jest wyposażony w system Slit. Jest to pierwszy kask marki H J C, w którym ten system został z-, wprowadzony z kasków właśnie MotoGP, kasków motocyklowych. Na czym on polega? Slit jest to tak naprawdę poniekąd, mało patologicznie opowiadając, rodzaj poduszki, tylko nie powietrznej, a żelowej. W środku mamy wkładki, w których znajduje się żel i w przypadku uderzenia głową ta wkładka żelowa ma za zadanie pochłonąć energię uderzenia, dzięki temu ratując nasz mózg przed jakimiś mocniejszymi uszkodzeniami. Jak wspomniałem na starcie, nie testowałem, <laughs> nie wiem jak się sprawdza, ale wiem, że ten system w kaskach motocyklowych jest rewolucyjny i sprawdza się podobno bardzo dobrze. Na wyścigach motocyklowych wiadomo, w warunkach torowych te wypadki się zdarzają i zawodnicy często wychodzą z tych wypadków lepiej lub gorzej, ale głowa jest chroniona naprawdę świetnie. I właśnie w modelu Bellus po raz pierwszy ten system Slit został zastosowany. Kask jest wyposażony w autorski system Self-Fit. E, tutaj nie mamy ściągacza na kółku, do którego jesteśmy gdzieś tam może przyzwyczajeni. Kask po prostu nakładamy, naciągamy tylnią osłonkę i kask sam się dostosowuje do naszej głowy. Jak widzicie, założyłem go i on jest równo ułożony. Czuję, jak ten kask fajnie mm, pracuje. Mówię tutaj oczywiście o tych ściągaczach. Jak on bardzo przyjemnie pracuje na głowie, jak nie każdy element ściąga się tak samo. <laughs> Jest to naprawdę specyficzne u-, uczucie na samym początku, ale jest ono, e, od razu wyczuwalne. Kask e, Bellus katalogowo jest kaskiem trochę cięższym e, i w tym wypadku e, katalogowo jest napisane, że kask waży dwieście dwadzieścia pięć gram. W przypadku mojego modelu waga to jest dwieście pięćdziesiąt jeden gram z paskami, z całym oporządzeniem, cały kask złożony do jazdy. Ja mam rozmiar M kasku, więc no tam różnica dwudziestu gram nie, nie robi różnicy. Jeżeli jesteś osobą, która każdy gram na swoim ciele liczy, jest on ważny, dwadzieścia gram możesz odjąć z kasku albo po prostu z porannej toalety. Dodatkowo kask ma wbudowaną osło-, wkła-, Dodatkowo kask jest wyposażony w wkładkę Cool Path.
Wkładka ta ma za zastosowanie oczywiście obniżenie temperatury w przypadku jakichś upałów, tak żeby nasza głowa nie płonęła i mogła spokojnie przetrwać. Ale mówiąc szczerze, ja wybierałem przeważnie w te upalne dni kask Atara, bo moim skromnym zdaniem jest on trochę lepiej wentylowany, mimo tego, że oba kaski były e, testowane i sprawdzane w tunelu aerodynamicznym i oba są bardzo dobrze e, wyprofilowane i mają oba ogromne ilości otworów wentylacyjnych. Kask Bellus jest zdecydowanie kaskiem takim trochę bardziej casualowym, kaskiem, który fajnie wygląda na rowerze w mieście. I kiedy rzeczywiście ja jeżdżę na rowerze, załatwiając sprawy w, w moim Jaworznie, staram się w lecie ograniczyć w ogóle ruch na samochodem, jak tylko potrafię, więc przemieszczam się właśnie na rowerze. I w tym momencie zawsze wybieram kask Bellus, bo on wygląda w okularach e, zwykłych zdecydowanie mniej śmiesznie niż kask sportowy sport, ze sportowym wyglądem, e, czyli właśnie Atara. Bardzo fajne jest to, że nie muszę go rozpinać i tak dalej, tylko po prostu go ściągam, zakładam, mega wygodne. A co jeszcze dodatkowo, w jeździe na wieczorem, kiedy na przykład wracam z klubu, z zajęć, kask ma dodatkową wstawkę odblaskową, więc ja lubię być widoczny, lubię, kiedy elementy ciuchów czy właśnie na rowerze pojawiają się jakieś odblaski, które powodują, że kierowca samochodu fokusuje się na nas i nas widzi, wie, że jedziemy, więc bezpieczeństwo rzeczywiście w firmie H J C jest na pierwszym miejscu, za co ogromny szacun. Czy wybrałbym kask H J C firmy H J C po raz drugi? Bez dwóch zdań tak. Naprawdę marka zrobiła na mnie świetne wrażenie, jeżeli chodzi o jakość wykonania, o wentylację, która jest dla mnie kluczowa i właśnie ze względu na to, że pierwszy raz kask układa się na moim krzywym łbie naprawdę bardzo przyjemnie. Który z tych kasków wybrałbym? Domyślacie się, że pewnie Atarę, ale mówiąc szczerze, wybrałbym najprawdopodobniej kask ibex dwa zero. Jest to dla mnie absolutny sztos, jeżeli chodzi o wygląd. H J C zdecydowane propsy za to, co, wy, co robią, jak mocno angażują się w sprawy bezpieczeństwa, a właśnie po to nosimy kask. Po to, żeby w momencie, kiedy nas coś uderzy, albo my uderzymy w asfalt, w ziemię, w lesie, w cokolwiek, żeby nasza głowa dalej była w stanie pracować, no bo jest ona jedna i mózgu wymienić się nie da. Więc pamiętajcie, zawsze, zawsze kask na głowę. A jakie są minusy kasku Bellus? Dla mnie minusem jest jego wygląd, ale to jest rzecz niezwykle indywidualna. Osobie obok mógłby ten argument w ogóle nie przypaść, bo i się nie spodobać, bo może twierdzić, że właśnie Bellus wygląda świetnie, a Atara wygląda za sportowo i jest, nie da się w nim jeździć. Rzecz indywidualna. Poza tym komfort jazdy, wentylacja i Poczucie bezpieczeństwa w tym kasku jest naprawdę topowe i nie mam się do czego przyczepić. Oba kaski są świetne. Wybór tego, jak kask wygląda, jest ogromny, więc jeżeli potrzebujecie kasku bardziej sportowego, Furion, Ibex, czy właśnie Atara z niższej półki, no ale jeżeli potrzebujecie czegoś casualowego do jazdy, Bellus jest idealny. Ilość kolorów dostępnych w sklepie ProBikes jest ogromna, więc zapewne znajdziecie coś do swojego, do swojej stylowy, więc wybierajcie. Jeżeli tylko i wyłącznie podobał Wam się odcinek, proszę Was, łapa w górę, subskrypcja, a żeby nie przegapić następnych odcinków, zaznaczcie dzwoneczek, żeby powiadomienia pojawiały Wam się na Waszych urządzeniach. Wasze zaangażowanie na kanale jest dla nas bardzo budujące i dzięki niemu e, naprawdę łapiemy mocne flow na to, co robimy. dwa tysiące dwadzieścia cztery będzie rokiem e, dużo mocniejszym w działaniu, więc mam nadzieję, że będziecie cały czas z nami, bo nas to zdecydowanie mocno mobilizuje. A jeszcze przed świętami mam nadzieję, że będziemy mogli z Wami porozmawiać na kanale, więc do zobaczyska i trzymajcie się ciepło. Cześć!